Witam Państwa serdecznie, ja jestem Maggie i jeżeli zastanawiacie się, skąd możecie mnie znać? Nie możecie, chyba że jakimś cudem natrafiliście na jedną z tych dwóch książek. W tej kolejności. Jeżeli przeczytałeś obie, daj mi proszę znać poniżej, bo to jest wielki sukces i oznacza, że jesteś jednym z tych kilkuset osób, które tego dokonały. W każdym razie, tak, jest to wydawnictwo tak zwane Vanity Press, ale o tym będziemy mówić w innym zupełnie odcinku, więc uspokójmy się wszyscy. Kolejna ważna rzecz. Ten kanał nie ma literówki w nazwie. Otóż faktycznie nazywa się POEstMortem po mój ulubiony pisarz Edgar Allan Poe, o którym oczywiście będzie tutaj mowa. Jeżeli zastanawiacie się, kim jest Edgar Allan Poe, Edgar Allan Poe jest to XIX-wieczny pisarz, poeta, eseista, moja największa literacka inspiracja, totalnie zajebisty ziomek. Kolejną bardzo ważną rzeczą, którą zobaczycie poza sprawami pisarsko-czytelniczymi, to zwłoki. Znaczy nie zobaczycie zwłok konkretnie, to byłoby nielegalne. Chodzi o anatomię, otóż anatomię ludzi martwych. Moje wielkie zainteresowanie, oczywiście czysto akademickie, jakby czysto akademickie. Czysto akademickie. To nigdy nie brzmi dobrze. Jeżeli mówisz, że interesujesz się zwłokami, wszyscy patrzą na ciebie jak na psychopatę, który ma upchnięte dziwne rzeczy pod łóżkiem. Ja nie mam. Rozumiemy się. Z przyjemnością podzielę się z Wami moją wiedzą, wiedzą totalnego laika. Nie jestem specjalistą, totalnie nie. Jedyne co mam, to znajomych lekarzy. Bardzo ważna rzecz, poznajcie Waldemara. Waldemar jest dla mnie czymś takim, czym kaczuszka dla informatyków. Ci, którzy nie wiedzą, informatycy, kiedy natrafiają na część kodu, którego nie do końca ogarniają lub potrzebują coś sobie wyjaśnić, biorą kaczuszkę i mówią do niej to, co właśnie robią, żeby poukładało im się w głowie. Ja, kiedy nie mam do końca pojęcia, co robię w książce, biorę Waldemara i rozmawiam do niego. Waldemar jest wspaniałym słuchaczem, milczącym, ale wiernym. Niejednokrotnie udało mi się wybrnąć z trudnych pisarskich meandrów właśnie dzięki Waldemarowi. Z przyjemnością podzielę się z Wami recenzjami książek, które niedawno przeczytałam, aczkolwiek nie będą to książki, które pojawiały się dokładnie teraz na rynku. Czytam dość chaotycznie, czasami starsze, czasami nowsze, więc jeżeli czekacie na recenzje książek, które w tej chwili pojawiają się na rynku, to nie ten kanał. Jeżeli więc jesteście zainteresowani, co mam Wam jeszcze do pokazania? Jeżeli więc chcecie dowiedzieć się więcej, jesteście ciekawi, co pojawi się na moim kanale, zapraszam oczywiście do słynnego subskrybowania, ponieważ będzie to dla mnie bardzo miłe. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa! Którzy dodają mi różnych ciekawych ciekawostek. Ciekawych ciekawostek. Frota, wyłaź stamtąd. Boże.
No Froteczko, no tobie... Frota, proszę, zobacz. Jeżeli słyszycie piszczenie w tle, oznacza to, że mój piesek żyje i ma się dobrze, ponieważ musi wtrącać swoje 5 groszy. Ale oczywiście... O, Frota! Cii. Takie to miłe. Z przyjemnością podzielę się z Wami również moimi konkretnymi chujowo. Z przyjemnością podzielę się z Wami oczywiście uwagami. Podzielę się z Wami moimi uwagami. Kości. Dużo kości. Jeżeli więc... <laughs>